Europejskie Dni Dziedzictwa Chrześcijaństwa. Noce Kościołów.
Adam Nowak, zespół Raz, Dwa, Trzy, witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Wrocław, czerwiec 2014, Noce Kościołów, piękne wydarzenie. No i zespół Raz, Dwa, Trzy za chwilę na scenie pod katedrą.
Tak, pierwszy raz gramy od 24 lat w tym miejscu. Są takie miejsca, w których jeszcze nie graliśmy. Słońce zaszło, bo akurat centralnie świeciło w trakcie próby na scenę i to się bardzo ciężko gra ze słońcem w twarz, aczkolwiek lubię światło. To mam wrażenie, że jesteśmy w miejscu, które będzie bardzo tajemniczo oddawało to, co my na co dzień robimy.
Ostrów Tumski, a szczególnie miejsce przed katedrą, to magiczne miejsce we Wrocławiu. Czy możemy się spodziewać magicznego koncertu?
Ja tego nigdy nie mogę przed koncertem powiedzieć, dlatego że przychodzą ludzie i wspólnie z ludźmi tworzymy ten koncert. My jesteśmy od tego, żeby zaśpiewać i zagrać to, co potrafimy najlepiej i najuczciwiej, a mam wrażenie, że jak trafiamy do publiczności, to ona rozdaje po dwakroć lub więcej tych dobrych emocji, które się rozchodzą między ludźmi.
Noce Kościołów to wiele wydarzeń kulturalnych, wiele koncertów i symfonicznych, i z muzyką klasyczną. Także wiele koncertów z muzyką rozrywkową. Raz, dwa, trzy na wielkiej scenie pod katedrą. Można powiedzieć taki troszkę prestiżowy koncert.
Tak, no to zaproszenie do takiego miejsca zawsze się kojarzy, jest przez nas odbierane jako wyróżnienie. Ja to nazywam też podwyżką od losu, bo nie każdy wykonawca może w takim miejscu grać i prezentować to, co ma do zaprezentowania publiczności. A takie spotkanie z ludźmi w takim miejscu jest jakby, nie wiem, no, podwójnie powoduje, że ludzie się jakoś w innym kontekście zespalają ze sobą, bo to nie jest ani sala koncertowa, ani nie jest takie codzienne wydarzenie koncertowe, tylko jesteśmy w pięknej alei wysadzanej drzewami i to jest niezwykłe miejsce. Czuję tu dobrego ducha, więc mam nadzieję, że jakoś nas wspomoże na koncercie.
Tak, dodam jeszcze, że wczoraj piękna dziękczynna msza za kanonizację Jana Pawła II. Ta ulica też była wyremontowana i te drzewa nasadzone w 1997 roku, kiedy Jan Paweł II, papież święty już, gościł we Wrocławiu i gościł w katedrze. Także mamy tutaj taki splot pięknych okoliczności i klamrę.
Tak, ja myślę, że drzewa są takim symbolem trwałości pamięci i że to są jedne z najpiękniejszych pomników, jakie można komuś podarować, a że przeważnie dobre i zdrowe drzewo posadzone w dobrej glebie żyje około 100 lat, czyli tyle, ile Czyli tyle, ile pamięć jednego człowieka, który mógłby przeżyć i dożyć 100 lat, a to już jest bardzo, bardzo dużo.
Bardzo dziękuję. Oczekujemy z niecierpliwością już na dzisiejszy koncert.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich telewidzów telewizji Rodzina. Wszystkiego dobrego, mówił Adam Nowak. Dziękuję za wypowiedź.
Dziś usłyszymy zespół, który jest bardzo bliski naszym słuchaczom. Obecny na muzycznej scenie od 90 roku. Ponad 20 lat temu grupa studentów Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Zielonej Górze Adam Nowak, Grzegorz Szwałek, Jacek Olejarz zaczęła swoją muzyczną podróż i przed Państwem już za chwilę
Zespół Raz, Dwa, Trzy.
z koncertem pod tytułem Zapyta Bóg w swym niebie, co dałem mu od siebie.
Jest to święto ludzi, którzy chcą być ze sobą. Nie chcą świętować murów, chociaż warto podziwiać to, co wymyślili architekci, konstruktorzy przez setki i tysiące lat, ale Kościół jest w ludziach i to ludzie stanowią o tym, że chcą być ze sobą i że chcą być razem. A wszystko, co się dzieje między ludźmi na tym świecie, jest najważniejsze.
Oto złoty świt, który tak zaskoczy, że nie zgadnie nikt, ile w nas jest nocy. Oto nasze sny płyną w tajemnicy. Jeszcze nie wie nikt, ile w nas jest ciszy i nie wiemy skąd tyle w nas miłości. Oto chwila, co łączy nas i zmienia, i nadzieja w krąg z wody i kamienia. Nadzieja to plan, on ziści się nam.
Europejskie Dni Dziedzictwa Chrześcijaństwa. Noce Kościołów.